Hej. Jesteśmy nad Zalewem Zemborzyckim w Lublinie. Jest 3:40, więc będę się uwijał. Po pierwsze, kwestia budynku szkoły średniej dla dzieci dyplomatów ambasady rosyjskiej jest dużo bardziej rozbudowana, niż mogłoby się wydawać. Jest tam kwestia tego, że powinna ona zostać przekazana, ten budynek zostać przekazany Polsce. Jest kwestia tego, że jest problem z płatnościami za wykorzystanie tego budynku. Jest kwestia tego, że ambasada rosyjska dysponuje nieproporcjonalnie większymi zasobami nieruchomości niż ambasada polska w Rosji. Jest kwestia tego, że ambasada rosyjska znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie strategicznie ważnych budynków dla bezpieczeństwa i funkcjonowania państwa polskiego. Doszło do polemiki pomiędzy osobą, która widnieje na zdjęciach podczas tego ataku, a redakcją, chociaż może to nazywać polemiką to jeszcze za dużo, bo na razie tylko się osoba zainteresowana odniosła do tego, co zostało napisane na portalu strajk.eu, który jest tak jakby źródłem tej informacji. Są tam pewne kwestie dyskusyjne, ale o tym możecie się przekonać sami. Artykuł źródłowy możecie przeczytać na stronie strajk.eu, a odniesienie i zdjęcia, które Wam teraz pokazuję, pochodzą z profilu Rafała Suszko. Jest to aktywista społeczny związany z obywatelami RP, o którym bardzo często pisze Oko, który dokonuje dość radykalnych ruchów w celu osiągnięcia tego, na czym mu zależy. Pytanie, czy te ruchy nie są zbyt mocne? Zostawiam otwarte. Niestety, wielu Polaków decyduje się na działania, moim zdaniem skrajnie nieodpowiedzialne, nie patrząc na konsekwencje na przykład dla polskich dyplomatów, którzy pracują w innych krajach, w celu osiągnięcia tego, na czym im zależy. Chociaż moje osobiste wrażenie jest takie, że jest bardzo dużo osób, które prowadzi pewne działania, również osób, które się udzielają na fejsie, YouTubie, którzy prowadzą kanały, gdzie tak jakby mniej jest skupienia się na merytoryce i wykorzystywania tych narzędzi, które są możliwe do wykorzystania, a więcej jest po prostu robienia swego rodzaju zadymy, która powoduje to, że jest więcej odbiorców zainteresowanych tym, co się robi. Jest więcej osób gotowych wspierać takie działania. To jest też w ogóle bardzo ciekawe.
Czego tak naprawdę wy chcecie? Czy cenicie sobie bardziej osoby, które robią jakieś rzeczy kontrowersyjne, które wchodzą w pewne konflikty i prowadzą takie działania? Czy osoby, które skupiają się bardziej na stronie merytorycznej i szukają rozwiązań, które są możliwe do wykorzystania przede wszystkim najpierw na drodze prawnej, do wykorzystywania tych wszystkich narzędzi, które mamy również jako obywatele, żeby po prostu było dla nas lepiej. Punktować niekompetencje tych, którzy odpowiadają za to, że jest źle. Ale nie punktować, rzucając workami z farbą w ambasadorów. My potrzebujemy kompetentnych osób, które w sposób merytoryczny będą walczyły o nasze prawo, o nasz dobrobyt. I, jak podkreślam bardzo często w swoich materiałach, jestem przeciwny wojnie. Jestem za tym, żeby pomagać i pomagam sam osobiście, kiedy się nadarzy okazja i kiedy mogę. Ale ta pomoc musi być realizowana z pierwszą zasadą udzielania pomocy, czyli przede wszystkim bezpieczeństwo ratownika. Bo nie sztuką jest podpłynąć do kogoś i próbować go ratować i dać się utopić. Sztuką jest udzielać pomocy tak, żeby wyjść z tego cało i jeżeli ktoś tej pomocy potrzebuje, to żeby ją otrzymał. Do następnego.